W Łazach, na obrzeżach miasta, tuż przy ruchliwej drodze i w zasięgu wzroku stacji benzynowej, wśród drzew i samosiejek, kryje się zapomniany świadek industrialnej historii regionu – ruiny dawnej cementowni. Dziś to tylko ceglany szkielet i sypiące się ściany, ale sto lat temu miejsce to tętniło przemysłowym życiem, które współtworzyło fundamenty miasta. Historia zakładu sięga przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, gdy w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku uruchomiono tu cementownię Tymienieckiego. Jej lokalizacja nie była przypadkowa. Bogate złoża wapienia przyciągały inwestorów, a rozwijająca się sieć kolejowa umożliwiała transport surowców i gotowego cementu. W latach świetności, tuż przed pierwszą wojną światową, zakład produkował nawet pięćdziesiąt siedem tysięcy ton cementu rocznie.
No a te są oryginalne, zobacz, bo są takie równiutko okrągłe. Nie? Tam jest klatka schodowa.
Nie przetrwał jednak długo jako niezależne przedsiębiorstwo. Już w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, w wyniku kryzysu w branży cementowej, cementownia została przejęta przez większy zakład w sąsiedniej Wysokiej. Po wojnie jej znaczenie stopniowo malało, aż w końcu całkowicie zaprzestano produkcji cementu.
Nowe życie tchnęły w to miejsce Łazowskie Zakłady Materiałów Ogniotrwałych, które w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku zaadaptowały hale do produkcji mas ogniotrwałych i form wielkopiecowych. Mieszkańcy Łazów do dziś pamiętają szamotownię, charakterystyczny pył, który osiadał na praniu. Cementownia w Łazach nie doczekała się jeszcze należytej ochrony konserwatorskiej. W ciszy powoli znika, ukryta w cieniu drzew, jakby nikt już nie chciał pamiętać, że to właśnie dzięki niej Łazy przekształciły się z kolejarskiej osady w miasteczko o przemysłowym charakterze.